Poszukać sobie samodzielnie jakiejś wagi w zbliżonej jakości, którą oferuje firma Perun i za pomocą kilku prostych rzeczy, które znajdziemy w domu, nie spróbować zbudować sobie samodzielnie wagi magnetycznej. Obiecuję Wam, że ten materiał będzie ciekawy, odniesie się do wielu nietypowych aspektów i da Wam jednoznaczną odpowiedź na pytanie, czy warto kupić wagę magnetyczną, konkretnie co uważam o tym produkcie, czy też jest to ściema i nie warto wydawać na to złamanego grosza. Siedzę 7 godzin non-stop. Zanim zacząłem kręcić materiał, zacząłem się tym wszystkim bawić, weryfikować, sprawdzać. Ten materiał to jest test określonego produktu, tak jak już o tym wspominałem. Natomiast dla osób, które uważają, że nie potrzebuję tego robić, lub w komentarzach napiszecie mi i macie rację, jestem w stanie zbudować sama taką wagę, jesteśmy w stanie to zrobić. Wystarczy nam do tego zwykła waga jakiejś wysokiej jakości. W moim przypadku potrzebuję do tego szklanki na herbatę. Dodatkowo pojemnik na kał, o, to jest bardzo ważna rzecz. I jeszcze potrzebuję magnes tego typu 38 kg. I co robię? Biorę pojemnik na kał, następnie kładę go tutaj na szalkę, następnie magnes neodymowy kładę tutaj na samej górze, następnie kładę szklankę od góry. W tym momencie zobaczycie, mam tutaj mniej więcej około 1,5 mm przerwy pomiędzy magnesem a szklanką i jako finalny efekt, żeby ten magnes był umocowany, mogę użyć takiego pistoletu do kleju na gorąco i przykleić dokładnie magnes. I to działa, tak? Natomiast żebyśmy mieli jasność w tym konkretnym materiale, nie skupiamy się na rozwiązaniach chałupniczych, tylko chcemy sprawdzić, diabeł tkwi w szczegółach, czy jest sens, czy też nie ma sensu płacić dodatkowe pieniądze za wagę magnetyczną, która jest dostarczona przez profesjonalną firmę i jaki jest efekt końcowy. Czy taka chałupnicza waga działa, czy jesteśmy w stanie cokolwiek zobaczyć? Zobaczymy. Mamy 4 tutaj walory, jeden prawdziwy, 3 falsy. Zaczynamy. Patrzymy na wyniki. Walor numer 1, około minus 0,4 grama. Pamiętamy, żeby za każdym razem tarować wagę, czekać na ustabilizowanie. Minus 0,4. W kolejnym wypadku nieco ponad minus 2 gramy. Pierwszy wynik ujemny, drugi wynik ujemny. Bierzemy trzeci walor. Widzimy tutaj wynik same zera. Zauważamy tutaj już pewnego rodzaju, wydaje się, anomalię. Walor numer 4, minus 0,2 Grama. Więc jeżeli możemy zobaczyć z tych czterech walorów minus, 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 wartość 0, wiedząc, mając tabelę i znając moją specyfikację wagi, jaki jest wynik oczekiwany, referencyjny, to co otrzymałem. Na bazie takiego chałupniczego porównania jestem w stanie stwierdzić, że ta moneta tutaj przynajmniej spełnia warunki, jeżeli chodzi o wyniki, natomiast to jest ewidentnie false, false i false. I teraz tak, w jaki sposób skalibrować tą naszą wagę, jeżeli chcemy próbować uzyskać jakieś porównywalne wyniki, zbudować sobie własną określoną tabelę. Popatrzcie, bierzemy tutaj monetę, kładziemy, pokazuje nam minus 2,18 grama. Jeżeli czujemy, że ten wynik powinien wyglądać trochę inaczej, znamy tabelę z innych wag, usiłujemy tą naszą wagę chałupniczą przygotować w sposób trochę zbieżny z innego typu wagami. Co robimy? Zdejmujemy monetę, popatrzcie. Zdejmujemy tutaj nasz element tak zbudowany chałupniczo. Następnie będę zmniejszać troszeczkę jeszcze dystans pomiędzy magnesem a szklanką, więc dokładam tutaj taki jeszcze dodatkowy element od kapsla. Popatrzcie, w ten sposób. Więc kładziemy tutaj na szalkę. Jeden element, drugi element, dodatkowo daję magnes, następnie taruję, kładę szklankę, dodatkowo jeszcze taruję i w tym momencie, kiedy położę monetę, wynik, który był minus 2 gramy z kawałkiem, mamy teraz nieco poniżej minus 3 gramów. Przekażę pewną ilość informacji, ona będzie bardzo kluczowa i chciałem mimo wszystko to wyartykułować, bo z jednej strony powiem tak, z mojej perspektywy cel był bardzo słuszny, tak? Wprowadzenie nowego produktu. Ja bardzo cenię to, jeżeli firmy chcą wprowadzać nowe produkty, zdaję sobie sprawę, że nowy produkt to są wyższe koszty, ciężko oczekiwać, żeby cena była niska. Tak samo idea słuszna była, gdyż tego typu modele wag z reguły można kupić za bardzo wysoką cenę. Chodziło o wprowadzenie czegoś bardziej w formie budżetowej, żeby móc znajdować tego typu poprawki. Waga ta tutaj jubilerska, co kluczowe, ma zakres trochę większy niż taka typowa, czyli do 200 gramów, natomiast ma rozdzielczość jednogramową, pokazuje nawet różnicę mniejszy niż 1 gram, nie jako zero przenośność, tak, tylko potrafi pokazać, dla przykładu włączę sobie tutaj wagę, wytaruję i sama waga jako taka jest bardzo fajna, tak, bo pokazuje nam 6,42 i jeszcze 0,003 grama, tak? W większości wag które używamy jako stackerzy, będziemy widzieć typu 6,43 i tyle. Tu mamy 6,42 i 9. Wszystko bardzo fajnie, natomiast niuansów jest dużo. To, czego ja bym oczekiwał od producenta i od rozwiązania, które dostarcza PerunEngineering, to przede wszystkim wysoka powtarzalność, czyli zakładam, że płacę więcej przez to, że ktoś poświęcił swój czas na weryfikację rozwiązania, egzemplarze, które są dostarczane, są powtarzalne. Co więcej, tutaj widzę, ta waga jest w pewien sposób jak gdyby nawet chyba przygotowana pod kątem użycia wręcz nawet takich podkładek, które umożliwią rozładowanie ładunków takich statycznych, co spowoduje, że kładąc je bezpośrednio na tej tutaj konstrukcji powinien być ten ładunek rozładowany lub ewentualnie można nawet samodzielnie sobie taką wagę dokupić. Pokazuję to jeszcze raz, o, w tym miejscu możecie zobaczyć, producent przygotował to, tak? Ta waga jest w pewien sposób zmodyfikowana. Ja nie wiem, czy to tutaj dobrze widać na tym filmie, natomiast to nie jest tak, że to jest tylko zakupiona waga, ona jest przygotowana też w sposób już taki bardziej profesjonalny. Powiedziano mi przynajmniej z tych materiałów, które zostały do mnie przekazane, że ta waga i to rozwiązanie powinno mieć stosunkowo niski dryft, też, że jak będzie się tą wagę tarować przed pomiarem, to zapewni się lepszą powtarzalność wyników. I zdaję sobie sprawę, że są urządzenia, które kosztują 2, 3, nawet 5 tysięcy złotych i idea była słuszna, żeby dostarczyć coś, co będzie prostszym rozwiązaniem dostępnym dla kieszeni typowego stackera. To, za co z reguły się płaci w tego typu też rozwiązaniach, to oprócz tego, że sprawdzamy inną specyfikację, to dodatkowo kupujemy tabele referencyjne, gdyż producent jednej wagi, drugiej, trzeciej, czwartej może przygotować listę monet, zarówno złotych, srebrnych, platynowych, czy jakichś, nie wiem, jeszcze innych obiektów, jakichkolwiek, tak, sztabek większych, mniejszych i następnie mając bardzo dużą bazę, można w sposób taki skuteczny wykorzystywać to jako taki jeden dodatkowy test, tak? I za to wszystko płacimy. Natomiast to, co bardzo ciężko mi przyjąć w tym momencie, to jest mimo wszystko to, że poświęciłem bardzo dużo czasu na to, żeby upewnić się, że ta waga działa dobrze, bo samo przygotowanie tej wagi jest bardzo proste. Jak już się w odpowiedni sposób wie, jak skalibrować, wszystko robimy dobrze, włączamy dla pewności za pierwszym razem, powtórzę je jeszcze raz. Można wykonać kalibrację, wykonuję kalibrację, kalibracja przeszła, Waga jest już gotowa. Zakładamy tutaj ten element. Wiem, że ma być około 138. Tarujemy. Zakładamy ten element. Ma być około minus tam 400 kilku jest teraz minus 31 mg i wszystko spoko, ale popatrzcie, taruję sobie i biorę tą tutaj monetę, tak? Kładę ją. Ile ona mi pokazuje? 0,0000. Dobra, to jest pierwsza. Znajdźmy też taką, która pokaże trochę inny wynik. Druga pokazuje 4 zera. No okej. I teraz, żeby była jasność, ten test w tym momencie, ta weryfikacja nie jest przygotowana i tutaj pokazuje też 3 zera. To teraz co ja zrobię samodzielnie? Demontuję tą tutaj konstrukcję. Popatrzcie, ile czasu mi to zajmuje. Waga jest wyłączona. Biorę swoje własne rozwiązanie. Hello World. Dobrze, identycznie. Próbuję robić tarowanie. Mam swój własny ciężarek. Dobrze. Wagę mamy wytarowaną. Ile czasu trwa przygotowanie mojej tutaj mojego własnego rozwiązania z wagą taką mega chałupniczą i jakie będą efekty? Popatrzcie. Jestem gotowy. Taruję i zobaczymy zaraz, jakie będą wyniki. Biorę pierwszą monetę. No i pokazuje mi, popatrzcie tutaj, wynik 0,000 po ustabilizowaniu. Dobrze. Biorę drugą i pokazuję, tamta wcześniejsza waga pokazała po ustabilizowaniu same zera, ta mi pokazuje minus 5 tysięcznych. Jeszcze raz. Kładziemy monetę. W tym wypadku mam 0, 0, 0, 0. I teraz abstrahując od tego, że nawet tutaj widzę jakąś niewielką odchyłkę, bardzo ciężko mi jest zapłacić za to rozwiązanie, które tak naprawdę składa się, popatrzcie, składa się z wagi, z tego tutaj pieniążka referencyjnego, dodatkowo tutaj z tych całych filamentów, które zostaną zamknięte i wstępnie z tego, co się orientuję, producent planuje to sprzedawać za koszt około 1300 zł. Wydaje mi się, ktokolwiek chce wejść na rynek z tego typu rozwiązaniem, to to powinno być rozwiązanie, które z jednej strony jest efektywne, szybkie, powtarzalne i na tym etapie, jako efekt moich testów, ja nie jestem w stanie jako Złoty Bazyliszek zarekomendować tego rozwiązania. Bardzo cenię, żeby była jasność, firmę PerunEngineering za to, że się skontaktowali ze mną, za ogromną ilość informacji, którą mi przekazali jeszcze przed testami, za to, że z tego co rozumiem, właściciel firmy podłączył się do nas na Discorda i bardzo fajnie z nami się komunikował, przekazywał dużą ilość informacji. Natomiast powiem tak, są rozwiązania w tym momencie na rynku, które są zbudowane naprawdę w sposób mniej chałupniczy, z całym szacunkiem. To sposób, w jaki to jest wykonane, to jest bardzo fajne, prawda? To jest wydrukowane. Natomiast no niestety, jak to się trzyma w rękach, jest to mega delikatne. Nawet te nadruki, jeżeli już mamy patrzeć w szczegóły, nawet te nadruki nie są zbyt dokładnie zrobione. I jeżeli ja miałbym płacić za wagę co najmniej 1000 zł, to oczekiwałbym, że nawet takie drobne niuanse zostaną zrobione lepiej. I tutaj nie ma żadnego patentu, tak? Tym patentem jest zapewne filament, fajne przygotowanie tego tutaj, spasowanie z wagą. Natomiast ciężko mi na chwilę obecną uzmysłowić sobie i uzasadnić wydanie pieniędzy. Natomiast kierunek jest dobry. Wydaje mi się, ktokolwiek chce wejść na rynek, nawet z tego typu wagą, można próbować. Natomiast dla mnie, jako osoby, która mimo wszystko stakuje dużo, na chwilę obecną nie mam czystego złota, ale mam trochę srebra, może nie tak dużo, złote monety. Ciężko mi wyobrazić sobie, kto by chciał zakupić tego typu wagę, mając do wyboru coś, co jest na chwilę obecną uznane. Mamy klientów, którzy to kupili, sprawdzone opinie, nawet jeżeli to tutaj jest bardzo podobne do rozwiązań konkurencji, to ja nie jestem w stanie tutaj nic zarekomendować. Natomiast po rozmowie też z właścicielem też nasuwają się takie pewne tematy, bo idealne rozwiązanie, którego my jako nie tylko stakerzy, ale też dealerzy czy osoby, które obracają kruszcami, czego byśmy szukali? Prawdopodobnie nie tylko typowej chińszczyzny, bo jak sprawdzaliśmy na Discordzie, tego typu wagi można zakupić za Powiedzmy 100-150 zł, oczywiście tam był zakres ważenia do 100 gramów, ale powiedzmy, że taka waga, załóżmy 150, powiedzmy 200 zł, tak? Mamy odważnik, niech to będzie nadlegalizowany, 50 zł, magnes 50 zł za filament. To zdaję sobie sprawę, że większość tego kosztu to też jest research, development i to jest coś, co dla osób, które pracują na małej skali, jest bardzo trudne. Natomiast jeżeli ktoś pomyślałby nad własną konstrukcją mechanizmu i własną elektroniką, patrząc w szczególności na profil firmy w internecie, to wydaje się możliwe. Porównywania wyników, ładowania tych wyników, możliwość weryfikacji tego online lub też rozwiązanie, które zapewni wbudowaną diagnostykę, czy też dodawania jakichś informacji, przekierowania informacji na smartfona, to wtedy byłoby czymś, co by trafiło do stackerów profesjonalnych. Powiem tak, że poziom i próg bólu cenowego, cokolwiek się przedstawi i będzie wyższe niż 1000 zł, będzie bardzo dokładnie sprawdzane, weryfikowane. Nie wiem, jakim jest docelowy profil osób, do których to ma trafić, natomiast wydaje mi się po rozmowach na Discordach, że to w większości wypadków nie są osoby o naszym profilu, natomiast jeszcze raz bardzo mocno trzymam kciuki, żeby się udało. Natomiast jeszcze raz, dodanie musi być czegoś ekstra. Gdyby to było rozwiązanie on top, dodawała rzeczy sprawdzania typu przewodnictwo, pomiar gęstości, ultradźwiękowy pomiar rezonansów, czy jakieś indukcyjne przewodnictwo, czy nawet dodanie maty uziemiającej na samym początku, żeby ten cały ładunek elektrostatyczny się mógł rozładować, tak jak wspominałem, to by też zapewniło tą stabilność pomiarów, żeby można było wręcz jakiś plastik, slab, cokolwiek kłaść przed pomiarem, to tak, jakkolwiek to zabrzmi, wystarczy mi coś takiego. To jest takie trochę brutalne i przykre, natomiast magnes neodymowy, pojemnik na kał, połowa kapsla na monetę i szklanka, plus waga, powiedzmy nawet jakbym wydał 200 zł, jestem w stanie samodzielnie dla pewnego podzbioru monet, które mam, przygotować sobie tabelę referencyjną lub też skrzyknąć chłopaków i zasugerować. Natomiast zdaję sobie sprawę, że nie chodzi o drutowanie, nie chodzi o przygotowanie rzeczy takich prostych, prymitywnych, więc po raz może piąty i dziesiąty powiem, mimo wszystko Perun Engineering szacun za to, że się Wam chciało, się skontaktowaliście, dołączyliście do Discorda, próbujecie wejść na rynek, to się mega ceni. Im więcej będzie podmiotów na rynku, tym większa szansa na to, że my, docelowe osoby, uzyskamy więcej, jeżeli chodzi o lepszą cenę, lepsze rozwiązania, a w przypadku Waszym wolumen polepszy Wasze wyniki. W związku z tym chciałem zakończyć. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Zdaję sobie sprawę, że jest przydługi, natomiast siedzę 7 godzin non-stop. Zanim zacząłem kręcić materiał, zacząłem się tym wszystkim bawić, weryfikować, sprawdzać. Kręciłem to wielokrotnie i niestety nie mogę dać rekomendacji.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Jeżeli podobał Ci się materiał, zapraszam do subskrypcji kanału, polubienia odcinka oraz pozostawienia komentarza. Do usłyszenia.